Rytm, gol i pasja, czyli zagrali dla Niepodległej. Uczniowie z klas czwartych wzięli udział w halowym turnieju piłki nożnej. Organizator Szkoła Podstawowa numer dwadzieścia jeden w Częstochowie.
Turniej halowy piłki nożnej organizowany jest z okazji Narodowego Święta Odzyskania Niepodległości oraz projektu programu organizowanego przez Urząd Miasta promujący zdrowy styl życia.
Dodajmy, że jest to już trzecia edycja tego turnieju, w którym tym razem wzięło udział aż dziewiętnaście szkół.
Poziom jest naprawdę wysoki, co widać po zaangażowaniach zawodników. Starają się naprawdę w każdym meczu, więc tylko się cieszyć, że możemy im pokazywać takie wartości.
Pierwsze mecze i pierwsze radości ze zwycięstwa, choć zdarzały się też przegrane.
W pierwszym meczu graliśmy ze szkołą trzydzieści osiem i przegraliśmy dwa do jednego.
A co się stało tak słabo? Dokopali wam?
Dlatego, bo w ogóle się nie zrozumieliśmy.
Rozumiem, że przyjechaliście po puchar, tak?
Nie mieliśmy taktyki.
Improwizacja. Improwizowaliśmy.
Zatem pierwsze mecze za płoty, teraz już będzie tylko lepiej. Jest nowa taktyka zwycięska, zapowiadają uczniowie między innymi z piętnastki.
Taktykę na kolejny mecz mamy taką, że odgrywamy od bramki i laga na Andrzeja.
Będziemy A, albo będziemy cały czas podawać, że podajemy do jednego i później szybko idziemy do przodu i odgrywa i później strzelamy.
Będziemy sobie dużo podawać.
A strzelać nie?
Też.
Wielkie kopanie piłki halowej połączyło pasję do sportu z pamięcią o bohaterach, którzy ponad sto lat temu wywalczyli wolność dla naszej ojczyzny.
Główny cel tego turnieju to jest pamięć o niepodległości, dlatego co roku nazywamy ten turniej Gramy dla Niepodległej. Już na stałe, myślę, jest w naszym kalendarzu szkolnym, zawsze przygotowujemy się do tego turnieju.
Oprócz tych sportowych emocji, które towarzyszą uczniom na boisku szkolnym, zasady współpracy, zasad fair play, również towarzyszy nam pamięć o tych, którzy walczyli o wolność naszego kraju, naszej ojczyzny.